Ubierz się ciepło, bo się przeziębisz. Taki tekst chyba każdy chociaż raz w życiu słyszał. Czym tak w zasadzie jest przeziębienie? Więc przeziębieniem lub chorobą przeziębieniową nazywa się potocznie zakażenie wirusowe górnych dróg oddechowych. Pierwsze objawy pojawiają się w momencie przenikania wirusa do komórek nabłonka układu oddechowego. W wyniku tego procesu powstaje stan zapalny, który manifestuje się katarem, bólem gardła, bólem mięśni, bólem stawów, ogólnym rozbiciem. Chorobę przeziębieniową wywołują różne gatunki wirusów, głównie adenowirusy, ale także koronawirusy czy rinowirusy. Do tej pory nie ma skutecznych, a w zasadzie nie ma leków na same wirusy, dlatego leczenie polega na skutecznym zwalczaniu samych objawów, które właśnie takie wirusy powodują. Do naturalnych środków, które pomagają zwalczać właśnie przeziębienie, należy oczywiście miód, który działa przeciwwirusowo, łagodzi objawy przeziębienia i pomaga um, zwalczać właśnie takie infekcje, jak i niektóre rośliny lecznicze, na przykład bez czarny. Tutaj mówimy o kwiatach i owocach. Możemy stosować to w postaci naparu, na przykład nalewek czy soków. Czarny bez działa przeciwbakteryjnie i przeciwwirusowo, podnosi również naszą odporność, działa również wykrztuśnie. Możemy stosować na przykład lipę. Tutaj mówimy o kwiecie lipy. Działa on napotnie i przeciwzapalnie. Na przykład możemy stosować malinę. Tutaj mówimy o owocach. Z owoców możemy zrobić sok, możemy zrobić syrop, możemy takie owoce wysuszyć i dodać później do herbaty. Malina działa przeciwwirusowo, przeciwzapalnie i napotnie. Czy w takim razie pogoda lub temperatura ma jakieś znaczenie w przypadku przeziębienia? Tak, jak najbardziej ma. Dlatego hasło ubierz się ciepło, bo się przeziębisz również ma tutaj jakiś sens. Wiele wirusów, właśnie w tym rinowirusy, w niższych temperaturach czy zimą po prostu szybciej replikuje i dłużej pozostaje zakaźna. Dlatego patogeny te e, łatwiej rozprzestrzeniają się zimą. Gdy jest zimno, transmisja wirusa jest po prostu łatwiejsza. Chłodne powietrze powoduje zmiany w błonie śluzowej nosa, co w konsekwencji ułatwia przenoszenie się tego patogenu z osoby na osobę. Wdychanie zimnego powietrza może też niekorzystnie wpływać na odpowiedź immunologiczną w drogach oddechowych, utrudniając organizmowi zwalczanie infekcji. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy stosujecie miód profilaktycznie, czy tylko właśnie w takim okresie jesienno-zimowym. Czy ogólnie lubicie miód, czy, czy właśnie dodajecie do, do takich produktów jak soki w przypadku przeziębienia, a może stosujecie na przykład mleko z miodem i czosnkiem. Podzielcie się w komentarzach, trzymajcie się ciepło i ubierzcie się, bo się przeziębicie.